No hej, hej, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku ze Spora. Także wybaczcie, musimy się napić. Jak widzicie, nic się nie zmieniło od poprzedniego odcinka, natomiast to jest, zaatakowali mnie lawendowi. <laughs> Zaatakowali mnie lawendowi i czy oni ich atakują? A oni nas atakują, jak miło. Jak miło. Tak, czyli macie super pozytywny początek odcinka. No, świetnie. Super, super, wszystko. Zaje fajnie, no. Ach. Ej, ja się z tego mam nadzieję wybronię, co? No, ryle? Niszczcie mnie. Ajajajaj. Faktycznie ja powinienem bardziej bronić tych swoich terenów, aniżeli czegoś innego. Zabili mi wodza? Na serio? Really? Słabo. Ja nie mogę, no super. Ajajaj. Dobra, w takim razie miałem już to robić teraz. No w sumie nic się takiego nie stało wielkiego. Jak to tam zmarł? Wódz. Czyli zaraz się odrodzi i będzie wszystko w porządku. Aha. No dobra. Gdzie jest ten mój drugi koleś od połowów? To niech on łowi. Tylko nie, może najpierw niech coś zje. Właśnie, niech ten każdy z moich stworów coś zje, to by było dobrze. Okej. Także jak widzicie, ci moi sąsiedzi lawendowi są dość, łagodnie mówiąc, silni i będzie trzeba z nimi coś zrobić. W takim razie wiecie co? Zrobię tak. Zaraz mi się zregeneruje. Czy oni mi w ogóle zjedli? Ci, co powinni zjeść? Czy oni mi zjedli, czy nie? No come on. A, odrodził mi się wódz, bardzo dobrze. Gdzie te debile idą? Nie wiem, nieważne. Nieważne, gdzie oni poszli. W takim razie zacznę ich wyposażać w coś, co im się powinno przydać. Mam marakasy, mam ościenie ryb, płonące pochodnie. Dobrze, w takim razie wyposażę trzech w płonące pochodnie.
Albo może dwóch? Dobra, trzech. Trzech, bo to jest ich dwunastka, to akurat. 9, tak, 1. Dobra, damy radę. Tych czterech na przykład, o. Czy ja postawiłem im te włócznie, czy... A nie, to był błąd. Dobra. Atak z oddali, bardzo fajnie. Super. Także mamy oszczepy. Wyposażę ich w oszczepy. Dobrze, też myślę, że trzech. Tak? Myślę, że trzech i to będzie dobrze właśnie, tak, że będą stwory z tymi oszczepami, z tym podpalającymi i będą również ci, którzy będą walczyli ręcznie za pomocą kamiennych toporów. Dobrze, a jeszcze jest jeden, słuchajcie, gdzieś. Jak on się uchował z tym czymś? A, bo to jest chyba płonąca pochodnia, tak? Czy nie? Nie, nie, nie. Okej, czyli zaserwujemy im jeszcze topory i wiecie co, może polecimy na tych lawendowych. Oni coś chyba mają nie tak, bo ich jest strasznie mało. Ich jest 7 na 12. Także być może są jakieś szanse, no, aby ich pokonać. A właściwie co mają ci zieloni? Ciekawego. Kamienne topory, kostury leczące, marakasy. Okej, nie, spróbujemy na tych... Tak, spróbujemy na tych lawendowych sobie pójść. Jak nie wyjdzie, to trudno. Najwyżej wiecie, będziemy próbować dalej. Co oni robią? Masakra. Okej. Kurde no. Musimy sobie dać radę. Dobra, w takim razie niech się ustawiam tutaj na tym przedpolu takim. O tej wioski. I ja bym bardzo chciał, aby ktoś z nich sobie tak, nie wiem, tak podleciał do nas, żeby się wystawił. Faktycznie jest ich 7. Jest ich 7. Mhm. Ojej, już mi trochę zdrowie spada. Dobra, w takim razie... To co, atakujemy? Dobra, atakujemy. I tak z moje zwierzęta, zwierzęta dzikie, żywność, kurczę. Masakra jakaś jest z tym wszystkim i jest źle. Ajajajajaj.
Dobra, tego nie ma już. Tam dalej możemy z nimi już zacząć sobie walkę jakąś, bo... Dobra, spoko. Jeden zginął już z nich. My też zginęliśmy. Kurde, no. Okej, trzeba to ogarnąć, słuchajcie, trzeba to ogarnąć. A, spoko. Dajemy radę. Dajemy radę jakimś cudem. Dobra. Ich już nie ma? Nie ma ich, dobra. W takim razie wybijamy. A, i niech tamci z pochodniami... Nie no, niech każdy z nich zaatakuje ten namiot ich. I to więc będzie całkiem dobre i ich podbijemy. Oj, napiję się coli w tym czasie. Okej. Od razu lepiej. Nie zasycha w gardle. Czyli straciliśmy tylko jednego. A i oczywiście dzikie zwierzęta nam wykradają różne rzeczy z wioski. Nawet deszczyk spadł. Okej, chcę to widzieć, jak ich podbijemy. Ojej, jak to wolno trwa. Praktycznie nie ma innego wyjścia od tego. Zawsze trzeba wybić po prostu całą wioskę, a dopiero później ten dom niszczyć im. Bo inaczej się nie da. Dobra, także... O właśnie, ciekawe, co się pojawi następnym razem. Jakie plemię. Na pewno będzie jeszcze silniejsze od nas, albo nie, bo to zaraz chyba wychodzimy z fazy plemienia i przechodzimy do fazy cywilizacji, czy coś takiego. Ale myślę, że jeszcze jakieś tam plemię powinno się pojawić. Okej, narzędzia zdobyte. Twój totem już prawie ukończony. Świetnie. Dobra, w takim razie co? Wracam. Tamci się muszą podleczyć, te moje stworki muszą się podleczyć. A i już tutaj od razu powinienem ustawić, aby się koleś zregenerował. I żeby coś się tam urodziło nowego nam. Dobra, czyli... Ej. Narzędzia leczące. Kostury leczące. Wyposaż członków swojego plemienia w kostury szamana, aby mógł leczyć swoich kompanów na polu walki. Świetne. Naprawdę świetne. W takim razie zastąpię drewniane rogi kosturami. I myślę, że takich właśnie sobie trzech medyków tam dam na następną bitwę, już którą, no właśnie z tą wioską zielonych. Ci zieloni są dość słabi, ale również z nimi trzeba uważać. Dobra.
Oni również się chyba mogą leczyć, bo mają te kostury. Także sobie na spokojnie zaraz ich podbijemy. I co, już to będzie zaraz koniec tej całej fazy. Ogólnie musicie mi wybaczyć, ale jest po drugiej. Więc ja mówię ciut ciszej, tak z szacunku, żeby nikt się nie obudził w domu. Wiecie, o co chodzi. Mój pies też śpi, a ja chcę dla niego jak najlepiej. <laughs> Dobra, żryj ta, a nie, gdzie oni chodzą? Macie żryć. O, pojawka weszła w wiek dorosły, bardzo, bardzo mi się z tego powodu cieszę. No więc niech ona może będzie medykiem, czy tam on. W jaką kolejkę się ustawiają do tego żarcia. Jej, super, teraz szybko atakujemy tego topornika. Gdzie jest reszta? Ale my się wpieprzyliśmy. Masakra. Nie, pokonaliśmy ich bardzo dobrze, super. Dobra, jakoś nam to wychodzi. Tylko niech nas nie biją może, co? Tak za bardzo nie chcę żadnego kolesia stracić. No, stracimy. Szkoda, no ale dobra. Czyli bijemy teraz im... A, tutaj jest. Dobra, pokonaliśmy ich, więc teraz czas na wioskę, na domek, na namiot jakiś prowizoryczny. Co tam było? Coś mi się przewidziało? Coś tam chodziło. Nie wiem, nieważne. A tutaj są jakieś stworki. Jak one wyglądają? <laughs> No, świetne są. Jakie oczy. Jakby był naćpany. <laughs> Jeszcze ten... To jest język czy jakiś ząb? Masakra. Świetne. Okej. Jak ten dom? Ojej, jakie to silne. Dobra. I w ogóle jak ta żywność jest wykradana? Niby przez kogo? Niby raz widziałem, jak jakieś zwierzątko podeszło. Ale teraz chyba nic się nie dzieje. Nie. Dobra. O lol. Okej. Spaliliśmy. Czyli co? Czyli wychodzimy z fazy plemienia? Chyba tak. Dobra. Czyli nasz totem jest ukończony? Jej. Ej, świetnie! Przeszliśmy do fazy cywilizacji. Zaczyna się naprawdę dobrze. Twoje plemię włada niepodzielnie. Gdy uznasz, że pora ucywilizować, kliknij przycisk przejścia do następnej fazy.
Gra przełączy się do fabryki, aby można było zaprojektować ratusz i pojazd. Ej, ta gra jest świetna, bez kitu. Dobra. Tak naprawdę my teraz, w tej chwili, raczej nic nie musimy robić, nie? I możemy sobie po prostu przejść teraz do trybu cywilizacji. Dobra. Wow. Taktyka twojego plemienia zapewniła ci pierwszą cechę kulturową. To cecha wyznacza kurs specjalizacji twojego narodu oraz jego badań technologicznych. W miarę rozwoju twojego państwa obywatele opracują unikatowe narzędzia, które pomogą twojej cywilizacji na ścieżkę ku zdobyciu władzy nad światem. Okidoki. Jesteśmy drapieżnikami. Super. Czyli jesteśmy takimi przedsiębiorczym narodem. Okej. No, widzicie, jak ja byłem mądry tutaj. Chociaż tak nawet pod przyjaznych podchodziliśmy. No, tylko na chwilę. No ale okej. I w takim razie idziemy dalej. Yeah. Twoje plemię opanowało cały kontynent i jest gotowe do przejścia od prostego wiejskiego życia do cywilizacji. Jako pierwsze na planecie. <laughs> Ojej, ojej, oj. Czujniki jakieś. Dobra, niech będzie czujnik. Wygląda dziwnie, więc będzie tak dla jaj tutaj. No, pięknie, po prostu pięknie. Także możemy to powiększyć? Możemy. Nie, niech będzie małe. Dobra, a to co? Detale. Dobra, wiecie co, już z tymi detalami to ja sobie jednak daruję. Bo tak, nie wiem. Ratusz Truksona, opis, bla, bla, bla. Nie, dobra, nie będę się wydurniał bez opisu i tyle. Mamy ratusz. Jak to wygląda? Jakiś taki barak, nie wiem. Albo jakiś tani eksponat z jakiegoś taniego muzeum. Okej, oczywiście już zaczynają dyskusję o pieniądzach. Samochodach.
Przewidywalne. Aha, czyli teraz musimy zaprojektować ten samochód im. Dobra, wiecie co, nie martwcie się. Ja to w przyszłości być może jakoś pozmieniam. Zapewne tak będzie, także spokojnie. Ratusz może wyglądać o wiele lepiej. No dobra, rozumiem, ale... Dobra, to było dziwne. Czas rozpocząć fazę cywilizacji. A i teraz zapewne pojazd. No oczywiście. Pojazd, pojazd, pojazd. Nadwozie. <laughs> Masakra. Dobrze, w takim razie teraz nad pojazdem jednak postaram się poświęcić więcej troszeczkę uwagi i więcej entuzjazmu. Szybkość, zdrowie, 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 szmika. A ja bym chciał to tak no, nie no, widzicie, no po prostu dzieło sztuki. Dzieło sztuki. Mhm. Zrobimy to jeszcze. Nie chcę tego pomniejszać. No, no. Chcę światełko pomniejszyć. Dobra, więc jest tak, może być. A jeszcze tutaj jakieś ozdobniki. Nad ozdobnikami teraz nie będę jakoś super dużo pracował, ale no cokolwiek, tak? Jakieś wywietrzniki mogą być faktycznie. Troszeczkę, o. Może być. Dobra, wydaje mi się, że to by było już na tyle. Tak, i na tym etapie zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapcie w górę, mile widziane. I zapraszam was do komentowania oraz subskrybowania mojego kanału Yo. Chociaż wiecie co? Statek Truxona. Naprawdę nie mam weny nazw, wybaczcie. I teraz myślę, że jakiś będzie jeszcze cutscenka, także myślę, żebyście chcieli ją zobaczyć. Także zobaczymy co i jak. Czy to i da się szybciej? O, jakieś stwory. Wieża rozrywkowa. Tych stacja. Okej, czyli jesteśmy w jakiejś cywilizacji. Na jakiejś pewnie wielkiej górze. A nie, to jakieś nasze miasto, tak? Wow. Wow. Super. Mamy pewnie jakiś swój własny kontynent teraz. Nadeszła era oświecenia, postępu i transportu. Twoja metropolia jest pierwszym miastem na planecie. Lecz twój gatunek nie przemawia już jednym głosem. Wkrótce pojawią się inne miasta utworzone przez inne jego odłamy. Okej, musimy je jednoczyć. Dobrze. Wow.
Twoi obywatele doskonale potrafią się sami bronić. Musisz skontaktować się z innymi nacjami, kiedy je spotkasz, aby rozpocząć zadanie objęcia władzy nad całą planetą za pomocą środków wojskowych, religijnych lub gospodarczych. Dobrze. W takim razie cześć, a reszta w następnym odcinku.